Dziś bezpieczeństwo luksusowe to tak naprawdę nie ilość kamer, które posiadamy, ani też ilość, grubość szyby pancernej. Dzisiaj to spokój ducha, gdzie możemy zabrać rodzinę, dzieci do parku na spacer, do centrum handlowego, restauracji, kolację i czujemy się swobodnie. To jest największe bezpieczeństwo. VIP, który czuje się bezpiecznie, wygląda jak normalny człowiek. Tylko tyle, że spaceruje spokojnie, nie rozgląda się na prawo i lewo, ma spokojny oddech i wie, że jest zabezpieczony dobrze. Dzisiaj mamy tak duży postęp technologiczny, że jest to połączenie dwóch wspaniałych duetów. Człowieka, który ma emocje, który ma intuicję i systemu, który współpracuje razem z człowiekiem. Ochrona lepsza jest taka, która reaguje, która wie, że w danym momencie powinna funkcjonować i zaangażować się w pracę, która wejdzie w odpowiednim momencie tam, gdzie powinna być.